nie jest neutralny. Gryżę, gryżę. Ale jego można wykorzystać na dobro. Jego można wykorzystać na zło. Wielu ludzi zdaje się, że macie dużo pieniędzy z tego, że jest wersją szczęścia. Szczerze mówiąc, Одна із великих лих, я так дуже відкрито перед вами це скажу, нашого суспільства сьогодні в Україні є те, що є група людей, досить велика, яка має велику жадову грошей. І задля грошей готова робити багато речей не будь-яка. Z temi samimi risbami lahko naredite nadsvečajno bahato.